Yet always hope endures.
Witam bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku z gry.
Okay, Samwise, Mister Frodo is counting on you to rescue him. No matter what.
Nie przerywaj mi intra sam, bo cię tu zostawię w tej jaskini. Witam bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku z gry Władca Pierścieni Powrót Króla. Ostatni, trochę jeszcze musiałem chyba ten dźwięk przyciszyć, bo jak sprawdziłem nagranie z poprzedniego odcinka, to trochę mogło być tam jednak za głośno. No jeszcze muszę po tym formacie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, trochę sobie tutaj podostrajać wszystko i dźwięk, i wiele innych tam rzeczy. Więc mam nadzieję, że już w tym będzie wszystko dobrze.
Spider!
No też nie jestem zadowolony tym sam. Nie przepadam za tymi pająkami. Dobra, jeszcze da się w ogóle powalać? Chyba się dało je powalać, tylko one od razu wstają. Dobra, dało się, dobra. Samo prawym wszystko jest git. Bić się z nimi tutaj nie jest nic przyjemnego. Naprawdę ci współczuję sam, że musiałeś tutaj być.
I don't aim to let you stop me now!
Z drugiej strony jesteś bardzo odważny. Bo tymi pochodniami będzie... O kurde, aż trzy.
But this might do the trick. Scatter, you little monsters!
Dobra, to już... Już widziałem, że wypadają.
Back, you miserable things!
Trzeba uważać na tą pajęczynę. Jak widać, że coś tam się rusza, no to już wiadomo, że coś będzie. O wow. Ale one mają dziwne hitboxy, no. Dobra, jeszcze orków mi brakowało. No. Tego nie było. Nikt nie widział.
Somehow I have to get around.
The army moved out, I hear.
Tutaj coś było można... Z...
They're going to Gondor!
O nie, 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 nie.
Gonna burn it! About time. When do we get to see some action?
Tutaj chyba było można ich jakoś podpalić, z tego co pamiętam.
So, Shelob's not enough for you. I'm getting tired of trying to stay out of her belly.
Chyba można było w te takie pajęczyny rzucić. O właśnie. O kurde. Nie no weźcie, nie mam dużo H P.
It's just a little runt. Oh, stick him!
Nie, proszę nie bij. Mało H P. Daj miksturę lepiej. O, dzięki.
No mała mikstura, a tyle życia mi przywróciła. Widać, ile sam ma H P mało. Tamtych, co prawda, tamte postacie jeszcze trochę zboostowałem tą... tymi jakimiś... Jak to się nazywało? Nie wiem. Coś tam, że H P podwyższało te wzmocnienia, a sam jeszcze nie mam tego. Nie dałem mu więcej H P, więc... Mogę rzucić was tym? Chyba nie. W teorii nie musiałbym z nimi tutaj walczyć. Mógłbym chyba iść dalej, ale... No expa trzeba jakoś zdobyć, nie? Dobrze, że mikstura wyleciała. Exp, ważna rzecz. Szczególnie na ścieżce sama. Nie.
Sneak up on us, will you? Get him! What do we got here?
Mi się wydawało, że w orków też można było rzucać. Wtedy jakoś tak chyba dziwnie rzucił po prostu. No a czemu pająki to co? To już z orkami współpraca jakaś? Mogę w niego rzucić? Dobra, muszę os- ostrożnie, bo tu przecież jest na, na końcu Szeloba jeszcze do pokonania, a ja... O kurde, tyle H P mam. Mam nadzieję, że punkty kontrolne jakieś tu będą na w razie co.
I can't sneak by that.
Come on, give me a bit of that.
Tutaj się coś dało chyba zrobić.
There he is! Let's get him!
O kurde. To oni zrobili tu zasadzkę, a ja zaraz padnę. Jakaś miksturka z was? Coś? Może? Ale expa. Ale teraz mniejsza z expem. Mikstura ważna. No nie. Czemu was tyle? No co ty mierzysz? Dobra, padł. Ciekawe, czy z pająków też mikstura może wylecieć. No co ty tam namierzysz? Co ty robisz? Tym mogę? No nie trafia, no. Niby namierzę, ale chyba nie da się. Da się tylko podpalać jakby tę tą pajęczynę, albo te takie jakby kokony. Yy, okropne. Takiego to bym nie chciał spotkać, naprawdę.
No jeszcze nie, dobra, to ja padnę. Dobrze, że za punktem kontrolnym. Oczywiście, że próbujemy ponownie. Czy ja mogę tu podejść i sobie rzucić w to, tak jakby? W sumie dobrze, H P mi odnowiło. Teraz bezpieczniej w sumie. Taka chmara tych małych pająków też strasznie wygląda. Nie, no zostaw mnie. No tu trzeba jeszcze podejść i teraz to rzucić. Już nie podejdę drugi raz. O kurde. Dobra, to jest najlepsza metoda, żeby powalić i dobić. Walczyć z tymi pająkami to...
Gotcha, you little scum!
Co mnie obrażasz ty? Okej, co tam jest? Na... Aha, dobra, na górę trzeba się dostać do... Tam chyba trzeba rzucić w tą pajęczynę. Oczywiście coś tu pewnie spadnie, no właśnie. Za spokojnie by było. Ała. Dobrze, rzucaj zaklęcia. Znaczy, to nie było w sumie zaklęcie, to było chyba na... na to światło, które tam dostał. Ja bym miksturę musiał... O kurde, to łucz... Jeszcze łuczników mi brakowało. Pewnie. No uspokójcie się, sam nie mam wcale tak dużo H P. No jeszcze... Nie, dobra. No jeszcze dwa razy to chyba w żadnej rundzie nie zginąłem. O Boże. To nie będzie przyjemna misja jednak. No. Co to za aim? Dobra, teraz tutaj, teraz tu znowu spadły. Dobra, teraz już wiemy, co nas czeka mniej więcej.
No, no ej no, weź to, rzucaj. Czasu nie ma. No jeszcze nie trafił, nie, no to troluje mnie. To nie lubię w grach tego takiego automatycznego namierzania, to jest masakra. Ja w Gothicu dwójce nie lubię tego strzelania z łuku, że ci automatycznie namierza, tak. Tutaj też tego nie lubię, no. No przynajmniej miksturę jakąś mamy.
Gotcha, you little scum!
Ktoś tam jest? Tam były chyba tych dwóch orków. Dobra, ktoś tam dostał. No musiałeś uderzyć, co musiałeś? No tu cztery pająki. O, a nie bij. Ja za dużo H P to ja nie mam, a ten, tych łuczników będzie trzeba jeszcze pokonać jakoś. Ty, Frodo, może się okazać, że ty mnie będziesz musiał ratować jeszcze. Się okaże, że zmienimy trochę wersję. No wymierz w to pierwsze, no. Dobra. Nie trafiło. Dostał. Czy pojedynczo. Dobra, jeden leży. Dobra. Udało się. Jest mikstura, jest mikstura. Nie, nie, ona nie zniknie chyba. Czy zniknie? No nie. No i utrudnia. Ojejku. Dobra, co za dużo. Proszę miksturę. Bo jak ja mam wejść do... na bossa z taką ilością H P, to ja dziękuję. No nie to, nie potrzebuję teraz.
I'm here, Mister Frodo. I'm here.
O kurde, no i z taką ilością H P. Dobrze, jest punkt kontrolny. Nie ma opcji, że to przejdę z taką ilością życia. Eee, masz w odwłok.
Come on, you filth!
Dobra, od razu narastam.
You will not touch him again!
Ła.
That's right! It's me you want!
No weź się bij z czymś takim, no gdzie?
You can't stop me!
Masakra. Jeszcze te małe będą skakały, nie? Tak mi się kojarzy. O właśnie. Może miksturki będą. Proszę miksturkę. O nie, nie. No i już miksturki nie potrzebuję. Dobra, teraz od razu wjeżdżam. Mam pełne H P, no fear.
Come on, you filth!
Właśnie, chodź paskudo.
You will not touch him again! That's right!
Wow.
It's me you want! You can't stop me!
Masz w oko. Dobra, teraz te małe. Raz. Ile ich aż pięć, dobra. Jeszcze dwa. Raz. Pyk, pyk. Pięknie, no i co? I co teraz? A masz tam. O kurde. No może jak mnie ugryzie, to ja Spidermanem zostanę. No znowu te.
I squished your children! And I aim to get you, too! No matter what's your size.
No szybko, szybko, bo zaraz znowu będzie skakać. Nie. No jak będę się miał bić z dużymi, z małymi, to będzie lipa.
I'm gonna chop and cut you until you let him go!
Dobra, jeszcze dwa. Nie skaczę. No i co teraz? Nie ma. Ła, dobra, H P mi się kończy. Nie, au, ale mnie bije tymi nogami swoimi. No, jedna mniej. A teraz będzie wściekła. Nie, zostaw. No uspokój się. Się cykam. O kurde. Pojedyncze poproszę. O, tego mi potrzeba. Jeszcze nawet z jedną bym się nie obraził. Dobra, jak podchodzą jeden, dwa, to jest dobrze. O kurde, ten wstał. Szybko, szybko.
Dobra, udało się. Ale musimy uważać, mamy... Ała, no nie, tak daleko myślałem, że nie skoczy. Nie, dobra, no. Jestem na, na hita jestem. O kurde, no. Muszę uważać, nie podchodzić do większej grupy, muszę pojedynczo. Jejku, no ile? Chyba sobie żartujecie ze mnie teraz. Teraz kliknę tą drugą opcję. Znaczy ja mogę. Mówiłem, że kiedyś to ta z, z olifantami misja była trudna. Że ta z bronieniem Minas Tirith to trzeba było drabiny spychać, a się okazuje, że teraz to, to jest...
Come on, you filth! You will not touch him again!
Tamte to przyjemne.
That's right! It's me you want! You can't stop me!
Czemu Aragornem tu nie mogę grać? Znaczy będę mógł, ale to później, jak przejdę grę. Dobra, szybko, teraz nie, koniec. Koniec zabawy. No musiałeś, o kurde. No co uciekasz? Co się boisz? Chodź tu.
I squished your children! And I aim to get you, too!
Się młodymi zasłaniasz.
No matter what your size. I'm gonna chop you and cut you until you let him go!
Nie no. Ilość H P nie powala. Dobra, teraz będziemy atakować. Ale się fajnie zgrało, tak jedno uderzenie zrobiłem i w cutscenkę akurat, ała. Może rąk z klawiatury nie powinienem puszczać. Dobra, jak dostanę jakąś miksturkę, to będzie dobrze i nie stracę H P. Dobra, muszę... Nie wszystkie naraz. Wstawcie się w kolejce, proszę. Ile takich trzeba, żeby... O kurde, dobra, za dużo. Ewidentnie za dużo. Ała. No ten będzie zaraz skakał. Ja tu... Ojejku.
Dobra, w samą porę. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Za dużo nie oberwałem. Tylko teraz z tymi maluchami tutaj, żeby H P nie stracić. Dobra, trochę wybijemy tak. Żeby nie w grupie. W sumie ciekawe, czy jak rzucam, to wtedy zrobię, że jest szansa na to, że dostanę te jakby strzały, a nie miksturę, bo to może źle robię. To nie jest dobre. Jeśli tak, to nie powinienem rzucać tak naprawdę, tylko czekać, liczyć na miksturę. Łapaj tam.
Come on and finish it! Come on!
No! To nie wiem, którym podejściem udało się.
Come back, you! I'm not done! Mister Frodo! It's Sam, wake up! Not asleep. Dead.
Nie jest martwy, nie bój się. Wszystko jest z nim okej.
Looks like old Shelob's been having some fun.
The little filth will wake up and wish he'd never been born. Take it back to the fortress.
Powinno mi zliczyć za te wszystkie zgony, które też miałem. Te wszystkie... Ciekawe, ty, to chyba tak nie zliczę, ale to by było dobre. Tak można się było expić. Ale to było trochę oszustwo, no jednak. Czwarty poziom. Praktycznie ostatnia misja nas czeka sama, a my dopiero czwarty poziom mamy. Ja nie wiem, jak tam się więcej naekspić trzeba, no. Dobra. Tam nawet nie mogę, nie mam co patrzeć nawet, mi nam nie stać. Więc zwiększymy H P. Co tu mamy jeszcze? To sobie kupimy. I to sobie kupimy. Na resztę nas nie stać. Zapiszemy grę. No i czeka nas ostatnia runda samym tak naprawdę, bo potem czarną bramę będziemy, wrócimy do Aragorna i ostatnia runda zostanie nam Frodem. Więc zostały nam trzy misje do końca tej gry. Więc jeśli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i w następnym odcinku będziemy odbijać Froda z fortecy. Więc trzymajcie się, cześć!